Będziemy, słuchajcie, nagrywali kolejny odcinek, a mianowicie będzie on poświęcony, muszę sobie złożyć coś kompa do starszych gier. P4 na razie jest wyłączony, bo nie ma kondensatorów, to zrobimy sobie tutaj z jakiegoś Celerona. Nie wiem jeszcze, nie pamiętam już dokładnie, co to było, ale byśmy wzięli i poskładali to do kupy i żeby miało zamiast Pentium 4. Trzeba tylko sprawdzić dokładnie, jaki to był Celeron i co tam było. Dobra, myślę, że będzie można powoli działać w temacie. Coś sobie może puszczę. Aha, tylko że to nie za bardzo da się puścić. Coś w tle. Ale myślę, że nie będzie najgorzej. Także dajemy. Chodźcie tutaj bliżej, żeby było widać, co tworzymy. Uprzątnąłem przed chwilą jeszcze spod nóg. To możemy na razie zabrać. No i co? No i co my tu mamy? Ja stąd wyciągałem kurnik, tylko trzeba byłoby to najpierw odkurzyć. Ale może najpierw byśmy podłączyli monitorek. Aha, zasilacza nie ma. Trzeba włączyć jeszcze zasilacz, kurczę, z tego. Dobra, monitor podpięty. No będę to. Damy to. Także myślę, że będzie oko na Maroko. No i trzeba będzie wziąć i tak. To sobie musimy wziąć na zewnątrz. Będą jakieś potrzebne przybory. Mamy na górę. Warsztatos mamy gotowy. A co trzeba będzie? Trzeba będzie jakieś śrubki. A żeby śrubki były, to tu mamy jakieś śrubki. Raz, dwa, trzy i cztery. I to nam było niepotrzebne, ale jeszcze trzeba będzie jakieś śrubokręty. Dobra. To byśmy wzięli i przyczaskali zasilacz. Oko. No tutaj z płyty do płyty zasilania nie ma.
Dziury się pokryły. Coś jest. Nie halox. Czyżby do góry kopytami? Nie, też nie. Nie. Co jest grane? Dobra, najpierw zobaczymy, czy ten zasilacz jest sprawny. A, bo coś mi się wydaje... A czekajcie, jeszcze najpierw sprawdzimy, czy on w ogóle tu wejdzie. Coś tu jest kurwa nie tak. On też tu nie wchodzi. Ale niemożliwe, coś jest nie tak. Coś jest nie tak, ludziki. Tu jest wycięcie, no to... No on jest ewidentnie kurwa krzywy. No tak nie może być. A nie pamiętam, który tutaj był zasilacz. Ale coś tu jest, coś tu jest. No to kurde, ten zasilacz wyciągnął. No jaja, panie, jaja. Nie no, krzywo jest. Ewidentnie ludzie jest krzywo. Niby się dziury pokrywają idealnie, ale chyba, że go zamontować. Ale wiecie co? Najpierw go sprawdzimy. Dobrze podpiąłem. I ten nie świeci. No. Ten jest El Dupa. Dobra, to tego byśmy zobaczyli. Ten próbuje ten silnik odpalić. W sumie mu coś tu odpaliło. Ale włączamy, włączamy, świeci. 12 V ma 12,4, 12,2, 5,0, 280, 5 V ma 5,1, 12 V ma 12,2 i 3,3 V ma 3,3. Więc nic nie pozostaje innego jak krzywo go wkręcimy, bo jest sprawny i tyle. Tak mi się wydaje. Tak zrobimy.
No i żeby nie zanudzać moich drogich widzów, pozwoliłem sobie wziąć, podłączyć wszystko. A czemu nie chce działać? Moi drodzy? Poszło! I obraz od razu wskoczył. Zobaczmy, co to za baleron. Przynajmniej taka jest naklejka. CPU 2,4 GHz, Intel Celeron, no to tamten Pentium 4 miał 3 GHz. Niewielka różnica. Będzie żyć. F1. No i jesteśmy w BIOSie. Oczywiście bateria jest dead. Jest bateria, gdzie tu jest bateria? Jest bateria. Trzeba przełożyć. A w Pentium 4 wymieniałem na nową baterię, to przełożymy sobie. I trzeba będzie to wziąć i... Tu jest jakiś dysk. Coś tu na nim było. Ja pamiętam, coś tu na tym dysku było. Trzeba by było to sprawdzić, co tam jest. Ale tu za chwilę przejdziemy sobie bliżej, żebyśmy widzieli. Tak was przyłożę tutaj bliżej. Zaraz sobie tutaj zobaczymy. Tak, podepniemy sobie dysk i będziemy sobie patrzeć na któryś z CD-ków, bo jest ich trochę. Przy okazji sobie posprawdzam, który CD jest dobry, a który CD jest kaszan. Także już będziemy patrzeć. W grę, który bym chciał podłączyć, wchodzi tak, ten CD i ten CD. Bardzo do siebie podobne. Ten ma prostokątny, ten ma okrągły. Także to byśmy wzięli na tapetę. I który sobie sprawdzimy najpierw? Najpierw sobie sprawdzimy ten, bo mi się podoba, jest taki ładny srebrny. Dobra, weźmiemy sobie tak, podepniemy sobie dysk twardy. Chociaż dysk twardy jest podpięty, tylko nie ma zasilania. Także zasilanie już ma. Mam nadzieję, że jest... Kurde, blat, sorry. Mam nadzieję, że jest podpięty na master, że nie będę musiał się doktoryzować. Zobaczmy, wepniemy sobie napęd. Mam nadzieję, że też jest ustawiony na slave'a albo cable select. Dobra. Mamy go. Tu mamy podpięte. No to dobra, nie pozostaje nic innego jak zobaczyć go w tym BIOSie.
Odpalimy. Klikniemy mu F1. Słyszę, że dysk zadziałał. MSI. Ładnie. Ładnie, ładnie. Wow. No jest BIOS. Maxtor to jest dysk, wow. Maxtor i wykrył nam DVD. Nośnik. Tą stację byśmy wytegowali. Datę trzeba będzie ustawić. Zobaczmy, czy jest full screen logo silent. BIOS silent. Nie wiem, o co to kaman. Dobra. Advanced. A gdzie jest ten boot, butowanie? To butowanie, tylko teraz by się przydało. A to nic, weźmiemy, zobaczymy, czy jest tu w ogóle jakiś system. Windows XP Professional. Windows 2000, wow! Zobaczmy na XP-ka. Kurde, to nie muszę nic robić. Ja pinkole, nie muszę nic wgrywać. Na Pentium 4 też był Windows XP. Super. Trackballik pięknie śmiga. Pięknie śmiga trackballik. Piękny temat. Program 360 Total Security jest wyłączony. Co to za jakieś programy? Czyżbyśmy tylko mieli do załadowania sterowniki? Pararau, pararau. Sprzęt. Sprzęt. Menadżer. Kontroler multimediów audio. No to patrzcie się, on nie ma tylko Radeon 8500 Family. Może by my grafikę dali jaką lepszą. Wiecie co? <clears throat> Tutaj były te porty USB, nie? Co miały pójść do Pentium 4, więc one sobie wrócą tutaj, bo będę, nie wiem kiedy pojadę po kondensatory, nie wiem kiedy będę przelutowywał, więc one sobie tutaj wrócą i będą sobie tutaj siedziały. Teraz odpalam tą 2000. Zobaczymy, co na 2000 jest.
No i na 2000 jesteśmy o tyle w lepszej sytuacji, że mamy dźwięk, bo widzę tutaj, że jest pięknie dźwięk. To może później uruchomimy komputer. Zobaczmy na właściwości, ustawienia, zastosuj, tak. Panie, kurwa. My tu mamy wszystko. Dobra, to ciuch z datą. No proszę, sterowniki są. No. Jest pięknie. Jest, kochani, pięknie. I są tu gry Half-Life, Quake, Call of Duty jakieś. Unreal. No, trzeba byłoby chyba głos podłączyć. Podłączymy głos? A czemu nie ma głosu? Dziwne. Nie ma głosu. Jest głos, tylko coś za cicho. Ale jest głos. Chyba że wiecie co? Może w systemowych ustawieniach jest za cicho. No, dokładnie. No, jest oko. Jest oko, słuchajcie, na Maroko. To nic nie muszę robić, to kompa mam gotowego, zamknąłem się w jednym odcinku. Dziękuję pięknie, udział wzięli.
Kończę dzisiejszy odcinek. Reasumując, udało się fajnie zrobić z tym Celeronem. Jest niewielka różnica między Pentium, które się <clears throat> uwaliło te kondensatory, a tym Celeronem, który tutaj stoi za mną, który dzisiaj oglądaliśmy. Fajnie, że tam było, ja już nie pamiętałem, co było na tym dysku. Fajnie, że tam są te dwa systemy. Dużo pracy mi odpadło, nie musiałem się męczyć. Wszystko chodzi, wszystko gra, także poinstalować tylko to, co grałem na Pentium 4 i sprawa załatwiona. Także optymistyczne zakończenie. Dziękuję Wam bardzo. No i widzimy się w następnej jakiejś produkcji. Mam nadzieję, że równie fajnej, przynajmniej moim zdaniem, nie wiem. Także żegnam się z Wami. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Bye.
Hi. <laughs>